Drzewo. Poruszenie dziś w świetlicy, bo pojawił się Maurycy. Kumpel to każdego brzdąca, chociaż kształty ma zająca. Przedszkolaków odwiedzając, zawsze czegoś uczy zając. To o prądzie, to o wodzie, czym przysłużyć się przyrodzie. Szkoda, lekcja dziś ostatnia, jak powietrze się uzdatnia. Hej chłopaki, hej dziewczyny, dziś ważniejsze od słów czyny. By oddychać mógł i synek, mama, tata i kuzynek, babcia, dziadek, ciocia, wujek, las powietrze produkuje. Wszak jest drzewo płucem świata. I choć rośnie całe lata, kiedyś zacząć rosnąć musi, by się człowiek nie udusił. I dlatego sadźmy drzewa. Z przodu, z tyłu, z prawa, z lewa, w lesie, w parku, przy ulicy. Tak wam radzi dziś Maurycy. Zając lekcję kończy, znika, przedszkolaka ogrodnika przy robocie zostawiając. Czyńmy więc, jak mówił zając.